Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić bardzo fajnym przepisem na przepyszną wieprzowinę, która jest bardzo ostatnio modna, czyli ta wieprzowina szarpana, pulled pork. Będę dzisiaj tylko marynować i spotkam się z Wami jutro, żeby dokończyć ten przepis, czyli będziemy piec i szarpać. Mam tutaj przygotowany taki kawał szynki wraz z tłuszczykiem. Tego tłuszczu oczywiście nie wykrawamy, ponieważ on jak się wytopi przy pieczeniu, to nada takiego fajnego smaku. Dodaję tutaj do tego pojemnika 3 łyżki oleju, 3, 4, 6 ząbków czosnku, dosyć sporo, ale uwierzcie mi, że tyle akurat jest potrzebne. Tu mam przygotowaną taką mieszankę sypkich przypraw, słodka papryka, odrobina tymianku, cukier trzcinowy. Mam tutaj przygotowany również cynamon, curry i sól. Oczywiście wszystkie składniki, proporcje jak zwykle znajdziecie u mnie w opisie filmu, więc zajrzyjcie tam koniecznie. No i dodam odrobinę tutaj sosu sojowego, tak mniej więcej 2 łyżki. I tutaj przy pomocy takiej rękawicy będę się posiłkować. Wmasuję te wszystkie przyprawy dokładnie tutaj w mięsko. Jak widzicie, przyprawy już mam ładnie wmasowane. Troszeczkę to mi zajęło czasu, bo bardzo ważne, żeby tutaj dokładnie to mięsko pokryć tymi wszystkimi cudownymi smakami. Bardzo żałuję, że nie możecie poczuć tych cudownych zapachów. Ta mieszanka przypraw tu się naprawdę super, super połączyła. Bardzo istotny będzie tutaj cynamon, który mimo tego, że jest dodany w niewielkiej ilości, myślę, że nam bardzo fajny tutaj, fajnego kopa doda. Także szyneczka w marynacie ląduje na całą noc w lodówce i widzimy się za jakiś czas. Witam ponownie. Wróciłam ze swoją wieprzowiną marynowaną przez całą noc. Tak wygląda. Powiem Wam, że pachnie wyśmienicie. Teraz pierwszy taki etap kolejny to obsmażenie króciutko tej wieprzowiny w rondelku.
Jak widzicie, powrócił mój obdrapaniec. Będę tutaj smażyć to mięsko w moim ulubionym, już wysłużonym niestety rondlu. Nie mam przykrywki do niego, ale użyję folii aluminiowej i wiem, że się sprawdzi, bo już na moim kanale prezentowałam Wam przepis też na wieprzowinkę taką szarpaną na sposób koreański i wtedy jak użyłam folii aluminiowej, bez problemu się tutaj wszystko fajnie nam zrobiło. Należy tą wieprzowinkę smażyć z każdej strony przez jakieś 3 minutki, żeby tylko się soczki w środku zamknęły. Wieprzowinkę mam już obsmażoną. Dodam na tym etapie cebulkę, taką jedną większą cebulkę pokrojoną w kosteczkę. Ona podczas pieczenia w piekarniku nam się tutaj tak fajnie rozpadnie, odda swoją słodycz. Można powiedzieć, że w pewien sposób nawet nam się tutaj skarmelizuje i potem po wymieszaniu z mięskiem naprawdę będzie petarda. Przepięknie teraz pachnie tutaj w mojej kuchni. Dodam wodę, około 500 ml. I teraz będę tutaj robić pokrywkę z folii aluminiowej. I pokryweczkę mam już gotową. Teraz wstawię wieprzowinkę do piekarnika nagrzanego do 150 stopni. Początkowo na 4 godziny. Sprawdzę po tych 4 godzinach, jak się, że tak powiem, tutaj sprawy mają, jak się tutaj sytuacja przedstawia. I potem już finalnie powiem Wam, ile mi zajęło perfekcyjne upieczenie tej szarpanej wieprzowinki. Akcja pieczenie wieprzowinki zakończona dużym sukcesem. Aromaty w całym mieszkaniu takie, że po prostu tylko nakładać i jeść. Słuchajcie, piekłam 4 godziny. Po 3 godzinach ściągnęłam folię i co 10 minut podlewałam tutaj tymi soczkami tą wieprzowinkę. Teraz przy pomocy tutaj, patrzcie, co się dzieje. Cudownie, naprawdę cudownie się upiekła. Bardzo łatwo się tutaj rozdziela. I teraz przy pomocy tych dwóch widelców wielkich, czy widelcy, czy widelców, nie wiem, jak się tam odmienia, ale to chyba nieważne w tym momencie. Najważniejszy jest tutaj smak wieprzowinki. Porozdzielam na takie drobne kawałeczki i za chwilkę będziemy robić przepyszną bułę z szarpaną wieprzowiną.
Rozszarpałam już wieprzowinkę. Teraz tutaj jeszcze przemieszam razem z sosikiem, z tą cebulką przepyszną. I tą bułeczkę dzisiaj to naprawdę będę szarpać jak reksio. Tu się akurat fajnie składa z tym powiedzeniem, że szarpałbym jak reksio szynkę. Tak właśnie dzisiaj będzie. Nie pozostaje nic innego, jak zrobić sandwicha pysznego. Mam tutaj bułeczkę świeżutką. Nałożymy sporą ilość wieprzowinki przepysznej. Sałatkę. Tu naprawdę już nie trzeba nic więcej, żadnych dodatków oprócz tej sałatki. Naprawdę, słuchajcie, wieprzowina jest tak aromatyczna, że już nic więcej nam tutaj nie będzie potrzebne. Zobaczcie, sosik pięknie wycieka. Za chwilę będę zajadać. Życzę Wam smacznego. Ja wiem, że ten przepis może wymaga trochę pracy z Waszej strony. Może nie tyle pracy, co czasu oczekiwania, ale uwierzcie mi, efekt jest piorunujący. Możecie sobie taką wieprzowinkę wykorzystać, nie wiem, do zrobienia paja, zapiekanego ciasta właśnie z tą wieprzowinką, na zimno, na ciepło, naprawdę co lubicie. Także życzę Wam przyjemności. Dziękuję za obejrzenie filmu. Zachęcam do subskrybowania, do komentowania, ale jak zwykle najbardziej zachęcam Was do gotowania. Pozdrawiam serdecznie.